Gdzie tam? Ja nie wiem gdzie. Graj, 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 spokojnie. Spokojnie. Bardzo dobrze. Szybciej.
Dawaj, dawaj Kamil, krzyknij, że jesteś!
Sylwo, idź wyżej. Idź wyżej. Brawo. Wprowadzaj szybciej. Sylwo, Sylwo. Chodź, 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 chodź. Dwa, dwa, szybciej. Chodź, chodź, chodź. Popatrz, N D S już nie ma. Plecy. Brawo. Dokładnie, brawo. Szybciej! Daj, daj! Wcześniej! Brawo za akcję! Tylko wcześniej, Rafał!
Dawaj Janik szeroko!
Szybciej! Aruś, lepsza reakcja! Graj, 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 graj! Nie dyskutuj! Nie ma takiego spalonego, bo kurwa tam przyjął, tak? Dawaj, dawaj, doskocz! Doskocz! Odcinaj go! Brawo, dawaj, dawaj, dawaj! Doskocz! Doskocz! Brawo! Pierwszy! Ary! Dobrze, dobrze! Aruś! O to chodzi, Kacper! Żyjmy tam szybciej piłką! Dawaj, doskocz, doskocz, doskocz! Brawo!
Brawo, La!
Paul jest! Graj, graj! Paul jest! Kopię go po nogach! Zostaw! Kamil, widzisz, że oni po przejęciu od razu dają długą piłę.
Dawaj Jano, urwij się! Zróbcie tą przewagę w tym środku.
Tak jest, faul jest. Tymek! Kurwa. Nie daj wyjść! Ej! Niżej, głębia, głębia! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, graj, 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 graj! Dobra, zostaw, zostaw, to nieważne. Dobrze, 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 brawo, brawo, dobre wyjście tam. Kamil, Kamil, od razu głębiej łapiemy. Zostań, Rafi, na krótko. Dymek, Damian, daj wsparcie. Sylwon, ósemeczka. Kleszczu niżej. Od bramki, brawo. Przed pole karne wycofać taką piłkę jest ciężko. Tak? Taki jest kolega? Ruch bez piłki, wymiana, nie dubluj pozycji. I Sylwo. I Sylwo.
Rośnie!
Brawo. Nie, dobrze zrobił. Idź Sylwo. Andy, wchodź, wchodź. Dobra piła. Dawaj, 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 nie daj wyjść z tego, nie daj wyjść z tego. Brawo, dobrze. Brawo była. Piłka. Przegoń ich, przegoń ich! Tak jest! Szybciej wprowadzaj, Jani! Patrz Rafał, patrz Rafał! Dobrze! Raz, dwa! Popatrz! Graj! Ekstra!
Dawaj, dawaj na to szybko!
Graj! Dawaj, dawaj, reakcja! Po stracie! Ręka jest! Brawo, brawo! Ręka jest, ręka jest. Kamil, Kamil, dobra reakcja. Brawo, brawo, brawo. Gramy! Wprowadzaj, wprowadzaj już. Dawaj, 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 otwarta jest. Popatrz. Ekstra. Tylko dokładna.
Dawaj, dawaj!
Nie widziałem. Myślałem, że nic.
Obrońca nie wyskoczył.
Brawo! Bardzo dobra akcja! Janiko, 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 po każdej stracie moment w tył, od razu. Multi. Nie wolno wychodzić, tak jest. Uwaga, długa! Dawaj, dawaj, wyprzedź! Dawaj, pierwsza, pierwsza, pierwsza. Tak jest. Na siebie, ale nie. Brawo. Wyprzedź. Graj! Idź!
Dawaj, dawaj! Chodź wyżej!
Ekstra, brawo, brawo! Buła, buła! Buła, buła! Spokojnie, spokojnie. Arek, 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 Arek! Troszkę niżej. Dobra, jest okej. Okay. Jest, tak jest, brawo! O, portfel jakiś. Mm,
Zależne, kurwa.
Dla niego. Czekaj, niech dobrze ustawią. Sylwo, Sylwo, od razu do gościa. Otwórz mur. Ruch! Kurde, jakby ją przepuścił, to by prędzej. Obróć! Dobra, uważaj, lewa ręka. Niżej, Sylwo, niżej już. Nie daj się wyciągać. Nie, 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 Sylwo, spokojnie. Teraz, teraz, trzymaj, trzymaj swojego. Trzymaj tak, wypchaj, wypchaj, wypchaj. Wypchaj, wypchaj, graj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Brawo! Brawo, kurwa! Brawo, Rudy! Brawo, Rafał, brawo!
Brawo! Brawo, Tymuś! Minął tego bramkarza, to myślałem, że mu odskoczy ta piłka, bo tak kurwa.
Gramy dalej, gramy dalej! Gramy dalej! Kularzy i na przedpolu! Brawo, Rafi, dobry odbiór. Gramy, gramy! Komunikacja!
Uważaj z drugiej linii na wejścia. Brawo, Arek, brawo, Arek, brawo! Od bramki, ej! Dobra, ej, ej! Łapiemy teraz! Jest krycie! Zrób strefę! Kula zbijamy! Sylwek! Dobra. Rafał, Rafał, wróć, wróć do przedpole. Sylwek dziewiątka, zostaw Rafiemu. Dziewiątka, Sylwek! Dobrze. Wychodzimy! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo, Raf. O to chodzi. Cierpliwie, cierpliwie, cierpliwie! Idź, Sylwo. Rafał, rób miejsce, Andy. Wchodź do środka, rób miejsce. Nie ma z kim taką, Kasper! Szkoda, bo niepotrzebnie multi od razu tam, jeszcze przez kulę przebudować i szukać prowadzenia szybko. No, to jest tak pod wiatrem. Spokojnie! Popatrz! Ekstra! Dawaj, dawaj! Chodź! Brawo! Multi! Multi! Patrzymy na dwie! Grajmy, bo jest dużo meczów. To jest, jeszcze jest, to jest dopiero początek meczu. Zawężaj, Sylwo. Chodź, Andy. Chodź, Andy. Doskocz! Reakcja! Brawo! Chodź, wyskocz! Rafi, wyskocz! Andy, twoja. Teraz! Nasza! Graj! Plecy! Brawo, faul! Ej! Dawaj, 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 weź piłę! Dobra, brawo, Andy. Sylwo, Sylwo, bardzo dobrze.
Brawo, Dymuś! No, druga.
Nie ma kto tam dobić. Kurwa mać.
Nie no, kot tutaj leżał, więc został uwagę.
Brawo, doskocz! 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 Dobra, obniżaj głębia! Głębia, Sylwo! Głębia! Zostaw! Kleszczu jest, Kleszczu jest! Zamykaj go! Teraz! Blok, blok, blok! Bardzo dobrze, brawo, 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 o to chodzi! Ekstra! Czekaj, Sylwo! Sylwo, niech sobie poprzechodzą na pozycję.
Ciągnij, ciągnij go, Aro,
Jest Andy! Dawaj, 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 dawaj! Doskocz, Aro, trzymaj! Doskocz! Nie na raz! Brawo, graj! Dobra. Ej, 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 tu były braki! Sylwo! Przeciągnij go, czekaj, czekaj! Dobra, graj! Chodź, chodź wyżej! Ruch bez piły! Kleszczu zbiegamy, Andy ruch! Andy ruch! Patrzymy na dziury! Podnieś głowę, brawo! Brawo! Tak jest! Brawo! Graj! Daj dwa, daj dwa. No. Kurwa. Brawo, dawaj, dawaj, doskocz! Odbiór! Brawo! Mógł, no, mógł ją zaatakować. Spokojnie. Sylwo, Sylwo, w polu, w polu, szukaj tam w polu. Dobrze, spokojnie. Ale w końcu zagraliśmy kurwa na jeden. Przyspieszenie, tempo, wyjście na pozycję. Reakcja! Nie daj wyjść! Blok, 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 blok. Brawo. Dawaj tam. Dobra, bierz i graj. Jest Andy. Andy, Andy, patrz! Dobrze, brawo. I da, dwa od razu, od razu. Niech biega, niech biega. Wprowadzaj! Bo dziura! Kamil, za, zawężaj teraz. Zawężaj szybciej. Brawo! Ej, ej, ej! Jeszcze jeden! Dymo!
Chodź, chodź!
Dymo na asekurację!
Dobra piła, no. No. Brawo! Dobra, organizacja! Organizacja! Obróć! Dobra, przesuń Damian, spokojnie. Czekaj, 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 bo nie ma przesunięcia. Czekaj, zamykaj. Brawo.